No, jukebox, czyli możemy muzyczkę sobie puścić, nie? Item shop. Mm, tak. I nas wyrzuciło, więc ja wrócę do was za... Witam was z powrotem. Tak, item shop to zapomniałem, co ty... <laughs> Że to otwiera przeglądarkę, zamyka Cabala, otwiera przeglądarkę i przechodzi na stronę. Więc nie będę wam pokazywał tego. Możemy sobie też z ludźmi popisać trochę maili. No ja mam tu z dzięki, pożyczyłem koledze kasę i w ogóle. No jest system menu, tu możemy wybrać sobie opcje, tu co możemy przestawić. I w ogóle tu wszystko możemy sobie poprzestawiać, tu możemy ustawienie sobie przestawić. Tu skróty klawiszowe, I'm sorry i tak dalej. Możemy własny tekst tutaj nawet sobie, o, a ja dam I'm sorry, tu dam przepraszam. No i to nam zachowa. I teraz powinno, czekajcie, jak to było? C T R plus F cztery. Nie wiem, czy mi wyjdzie, dlatego że na moim laptopie trzeba nacisnąć naprawdę dużo przycisków. A, bo trzeba jeszcze dać tak. I tak wtedy. Nie wiem, nie wiem czemu nie działa. No nieważne, ale na moim laptopie są mnóstwo jest przycisków skrótowych, dlatego może nie działać. Dobrze. No jest też w tej grze Cabal Cash, czyli pieniądze Cabala. Szczerze mówiąc nie korzystałem jeszcze z tego, bo stwierdziłem, że nie będę kupował jakichś specjalnych rzeczy, premki, nie będę kupował czy dalej. Na początku, z tego co pamiętam, są kamyczki premium. O Jezu, coś świetnie. O, jak widzicie, to jest, to jest najgorsza, to jest naj... naprawdę udręka takiej gry, że takie o śmiecie stoją w mieście i tylko cały czas to gadają. Dlatego polecam zrobić, nacisnąć P. No tu są moi przyjaciele. Jak będą na białe podświetleni, no to yy, są dostępni w grze i tak dalej. No jest ich trochę sporo i niektórzy to naprawdę duży level mają. Tu mamy block list, czyli listę, którą możemy osób, które możemy zablokować. Klikamy na takiego delikwenta, dajemy add block i OK, i on zablokuje i więcej wiadomości o niego nie zobaczymy tutaj.
Jest jeszcze gildia. Level gildii jest napisany, kto ją tworzył, którego, ile jest osób. Yy, score, czyli wynik gildii do następnego poziomu, tyle potrzebujemy. No i tu mamy poszczególne rzeczy. No tu, tu podejrzewam, że tu jest G, bo on jest tak Master. Tu jakiś jego zastępcy jakby, no i tak dalej. To tam każdy, co utworzy gildię, to może sobie zrobić. No ja jestem akurat tutaj, Knight of Down, czyli no pewnie jakoś sobie wygraniczył bariery i tak dalej. Dobra, pokażę wam teraz, co dzieje w mieście. Tu, czyli jesteśmy w mieście Body Ice. Praktycznie w każdym Body Ice, Desert Scream, Green Day Sperant, Port Luxie, Fort Ruina są takie osobki, które stoją, jest takie, wszystko to samo jest. No może poza tym, ale za to dojdziemy. No tu mamy Armor Dealer, u niego możemy... Oj, coś się zacięło. Możemy kupić sobie zbroję.